Hello! Lecimy z tą gierą.
Tak daj sobie sześćdziesiąt procent. To jak chcesz.
Nie...
Nie no, nic nie zmieniamy.
Nie...
Brightness normalny, volume na sto, żeby uszy rozjebało i gramy, jedziemy.
O, o, tak, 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 tak.
Dobra, kurwa, Damian, ty będziesz pierwszy piszczał, taka prawda jest, kurwa.
Tak. I, i,
No, no i o, no i co?
<laughs>
I co w tym złego?
No to za siebie powiedz.
i tak jak Diana wam wysyłała, robimy full roleplay. Takich influencerów, takich wiecie, łapaczy contentu.
Ja nie muszę robić roleplaya, już jestem influencerem. Ale uroczo! Nie, no to chyba nie jest horror jednak. Nie widzę cię, Krzysiu. Rób się widoczny.
E...
Eee!
Dobra, słyszałem.
Eee.
Jak zmienić mordę? On się też zrobił różowy, jak prawdziwy brat.
Niebywały.
Ej, nasze łóżka są różowe teraz. Nie!
On zaczyna, o kur...
Michał, stream!
Niezły kody. To jest po prostu uśmiechnięta buźka z loczkiem.
Nie no.
No ja nie wiem.
Ale, ale się kutas.
Normalny.
Mam nową fryzurę po prostu.
No, halo.
Chuj nie kolega, chuj, chuj nie kolega. The plan.
Ale ktoś podpiąć, bo nie wiem.
Go down to the old world? Film something scary, upload this SpookTube.
Co tu jeszcze jest?
Teraz tak się te schody nazywają.
Ale mamy plan.
Otwierać te drzwi, otwierać te drzwi, idziemy.
Dobra, idziemy do innego świata.
Wziąłeś kamerę? Co będziesz nagrywać?
Ej.
Selfie mode.
Mam
<laughs> Mogę
E, e,
prośbę.
swoją
Z...
latarkę daj.
mordę!
Mam prośbę.
Dobra.
Zoomujesz mi na ryj?
<laughs> O. No.
O, padła, ty.
Chodźmy do tego innego świata jakoś.
Dobra. Gdzie idziemy?
Wszyscy do środka musimy wejść. No jeszcze on!
Nie, nie wszyscy. No chodź.
Wait!
Gdzie idziemy robić nagranie?
Zamykam.
Siemano, siemano, świerki. Dzisiaj zabieramy was do nawiedzonego miejsca. Musisz nagrywać jakieś super akcje, jak się dzieją.
Dwa. Lecę!
Coś tam łazi.
Nagrywamy wszystko, jak leci.
Na lewo poszło.
Jakieś gówno. Jakieś... Leci!
Eee, jakiś blue!
Zabrało coś, zabrało coś go, zabrało coś go!
Mam go, mam go, mam! Oda Michałka!
Widzieliście to?
Kolejny!
Jak to?
To ja kamerusia Dianusia.
Coś mnie goni? A nie tylko.
dziewięć procent filmu mi zostało. A mamy drugiego?
Koniec vloga.
Mamy drugiego kamerzystę?
Nie ma, to była tylko jedna ta.
Ty, mamy dobra.
Jedna.
No i potem znowu coś bierze go, bierze go!
Idziemy.
On go bierze.
Nagraj to, jak go bierze.
Kurwa.
Już go nagrywam, jak bierze.
Dobra.
A jak umrzemy, to co?
No to koniec. Myślę, że musimy patrzeć na...
Uuu.
O Jezu! Kurwa, co jest? Nagrywam to!
To jest, kurwa, najważniejsze.
Dobra, on jest tam, patrz.
Nie mamy filmu na YouTube. Nieważne, że ktoś się wyjebał.
Ej, ogólnie mam, ale ona już nie ma procentu.
Jesteś influencerem, masz być bezduszną świnią.
zero procent left. Musimy wrócić.
Tak! Przyjaźń nie istnieje. Tylko dolary.
Szarżujący.
Mhm. Będzie dobry film. <laughs> Będzie dobry filmik. Jej! Halo! Halo! Wracam ze szpitala! Patrz, gdzie on jest! Nagraj Michała! Patrz, co on robi!
Ale co jest?
Złap mnie! Krzysztof!
No prawie.
Jest, jest, jest.
Prezentacja.
Jana, weź latarkę.
Siemano.
Halo.
No mów. Hej, hej.
Siemano, siemano, świrki. Dzisiaj zabierzemy was w... Nie wiem gdzie, bo nie wiem gdzie jest wyjście. Jak stąd wyjść?
To jest inny świat.
A tu. Dzisiaj zabieramy was do nawiedzonego miejsca.
Lecę. Ej, mam to, mam go, mam.
Zabrało coś, zabrało coś go, zabrało coś go.
Oddaj Michałka.
Widzieliście to? Nie.
Nie! Kolejny! A! Ciężko!
Ej, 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 ej! Opowiedz mu kawał, coś zrób.
Nie.
Czekaj, gdzie jest ta kamerzystka? Chodź tu. Masz.
To nie ma znaczenia kto.
Masz.
No, a to ja kamerusia Dianusia.
Coś mnie goni? A nie, to ja.
Kurwa, jak ja idę?
Myślę, że muszę patrzeć na... Co jest?
Zrobiliśmy pieniądze pierwsze, let's go!
Flashlighty mi się naładowały automatycznie.
Dobra, gdzie kamera? Jestem, na, jestem lepszym kamerzystą niż kurwa Krzysiu.
Nie.
Dobra, idziemy spać, idziemy spać. Po ciężkiej robocie. Siu. Mówiłam, żebyście się zamknęli.
Kukuryku.
Wstawaj! <laughs> Z tą latarką.
O, kamera, kamera. Eee, co mi to do buzi wkładasz? To, że mam otwartą, to nie znaczy, że można.
Co ja właśnie nagrałam? Ja się nie na taką robotę godziłam.
Wylądowaliśmy. No, fabryka.
Chciałam tylko pozdrowić widzów, jakbym nie wróciła, kocham was wszystkich. Chłopaki właśnie eksplorują podwodny świat akwarelisty. Nie chodzi o tego z Austrii. Czekaj, bo idę! Otwierają się drzwi, ciekawe dokąd prowadzą.
Gdzie?
Ludzkie szczątki, ciekawe czy też tak skończymy.
O, tam jest gówno znowu!
O, gówno! Porwało go!
Dobra. Ej, mam piętnaście procent baterii, ja tylko zobaczyć, co podpalam.
Nie! O! Brzydal! What the fuck?
Co jest?
What the fuck? On rzuca czymś! Aha!
Gówno ciastka! Ej, ej,
O. Film mam dobry.
gdzie było wyjście?
Dobrze jest.
Gdzie jest wyjście?
Jak my wrócimy? Nasz film!
Tam nic nie ma. Nie, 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 tam nie idziemy.
Kurwa mać!
Co się wydarzyło? Szybko mów!
Wróciłeś.
Mam siedem procent, szybko!
Jak tam było?
To było żałosne, porwał mnie glut.
Dobra, do wyjścia. Chodźcie, chodźcie.
Na chuj mi ten kręgosłup.
No, co mam zrobić?
Tu rzuć kamerę.
Się ładują tutaj. Stanąć z rzeczą.
Masz problem?
Co? Eee.
Chciałam tylko pozdrowić widzów, jakbym nie wróciła.
Fabryka.
Kocham was wszystkich.
Tam jest.
Chłopaki właśnie eksplorują podwodny
Dobra.
Możesz mnie nazywać kutasem.
świat akwarelisty. Nie chodzi o tego z Austrii.
Co?
Schodzimy w dół. Nie wiemy, co się stanie. O! Ludzkie szczątki. Ciekawe, czy też tak skończymy.
O, tam jest gówno znowu!
O, gówno!
<laughs>
Ale viewsy skoczyły, widzieliście?
Nie! O!
No.
Brzydal!
<laughs>
Nie, on dalej tam stoi. What the fuck? On rzuca czymś! Aha! Oj, wybuchnę chyba! Co się wydarzyło? Szybko mów, mam siedem procent, szybko!
Jak tam było?
Normalnie z X.
Co ten się rozjebał na trzy łóżka? Spać.
Boom mic możemy kupić.
Ktoś to musi trzymać z was.
To teraz ktoś, ktoś będzie musiał chodzić i...
Jesteście pewni, że tak się używa tego mikrofonu?
Jest to jest...
Pyk.
Kontroluj swoją wosioną pałę, dziękuję.
Nie mam pojęcia.
O.
Ła!
Weź ktoś tego klapera,
Co, co to jest?
Nie możesz...
weź ktoś klapera.
Adet tu... Oła.
Ci spa...
Dzień trzeci, wyjazd pierwszy.
Teraz słuchaj, Krzysztof.
Klap. Jedziemy.
Nie spierdol tego, serio.
<laughs> Słuchaj, inspiratora ci pierwsza. <laughs> Chodźcie do tuby.
Nice!
Start. Wejście do dziupli. <laughs> Start numer jeden.
Ej, nagrywasz? Pozdrawiam Boniaszkę.
Nagrałam tylko wejście do dziupli.
Co to było? Co to było?
To nieźle.
A możesz, a jak podejdziesz... O kur... <laughs>
Tylko wjebałam do środka z powrotem.
Gdzie mój mikrofon?
Dawaj no.
O, dobra.
Wejście do szpitalu, ujęcie pierwsze.
Ale debil.
Dobra, no, dawaj, skacz!
Paweł Jumper.
Mamy to, lecimy dalej.
Dobra. O Jezus, pająk!
Ej, pająk!
O, gryzie go!
Zajeb... Zajeb mu z klipsa, zajeb mu z klipsa.
Ugryzł mnie, ugryzł mnie.
Ale morda! Ała! Ała! No.
Kręcisz to?
Trzy, cztery.
Kręcisz to? Nara.
Mamy to. Nice. Nice job.
Za tobą, za tobą, biorę za tobą!
Nice. Co to za gówno mnie je? Je mnie!
Ue, rzucił!
Ej, rzucił mną!
Rzucił to we mnie!
Ej! A?
Widzowie, chyba zostałem sam. Siema, to ja. <laughs> Wracam do statku. Pozdro.
Jaki kurwa content. Jak się wyjebie zaraz, to nie będziemy mieli filmu. Siema!
Ej.
Zrobię jeszcze raz pierwsze.
Co się dzieje?
Pamiętacie swoje kwestie?
Ty musisz powiedzieć, że jesteś chujem. A ten co innym.
To będzie widać akurat. Na przykład teraz.
Myślisz, że ludzie chcą to oglądać?
Czekaj.
Iść. Paweł Jumper, scena numer jeden.
O, leci!
Jestem cały. Nawet jak coś się zjebie.
Ja uważam, że jestem najlepszym kamerzystą, kurwa, naprawdę na świecie, myślę. Wchodzimy na antenę za trzy, dwa, jeden.
Y, idziemy penetrować dziurkę, nie wiem.
Fajny ten horror.
To ma content. O, ja.
Zaczynamy exploring.
Pochłonięcie przybyszy. O kurde.
Co z nim robimy?
Ej, no smyrnij go po czułkach. Smyrnij go po czułkach.
Ale go smyra. Muszę być wszędzie pierwsza z kamerą, rozumiesz? A ty, ty shifta nie masz? Ej, tam coś jest, tam coś jest!
Ej!
Tam coś jest!
Ej, co to jest?
Odsuń się!
Co to jest? Co to jest?
Ratuj content!
Goni mnie coś. Ty, Michał, słyszysz mnie? Michał! Michał?
Ej, ale ma jeszcze, ma jeszcze content do zrobienia.
Niech ratuje, co jest.
Uciekam stąd. Sram na to.
To nagrywa w ogóle?
Michał?
<laughs>
Michał?
Ostrzy głos. Żeby nie było, że cię zostawił bez sprawdzenia.
Ten, ten film nazwiemy... O kurwa.
Matko Boska.
Schizofrenia w trzy minuty.
Wszyscy umarli.
Poradnik.
Coś tam chodzi.
No, ciekawy to będzie materiał.
Całego filmu nie...
Tak.
Masz.
O, chodźcie do mnie. Zrobimy sobie razem selfie. O, zajebiście. Domy. Cheese! Dawaj. A teraz oglądamy.
Było po prostu. Patrzysz? Mama.
Patrzę.
Powinieneś do niego... Paweł Jumper, scena numer jeden.
O, leci. <laughs> Się zabił. Nie, mów szybko.
Jestem cały.
Y, idziemy...
O, no.
Zaczynamy exploring. No. Co to jest, co to jest, co to jest?
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Ślimak.
Przybyszy. O kurde.
Ale go smyra. Tam coś jest!
Ratunku, zostałem sam. Nie wiem, co mam zrobić. Uciekam stąd. Mam dość tej wyprawy. Sram na to. Michał? Wszyscy chyba dead. Wszyscy umarli. Coś tam chodzi. A nie, to ja. To moja kamera. Dobra, spadłem stąd.
Domy.
Uśmiech.
Cheese!
Krótkie, to będzie krótkie. Ej, dobrze stoję?
<laughs> Dobranoc.
Ranoc.
Zero days left.
czterdzieści pięć ka viewsów? Jakim cudem? Ej, bo Dami chyba umarł.
Jak?
Dobra.
Dami? To wygląda źle, patrz.
<laughs>
Zostań w tej pozycji, idę po kamerę, zrobimy tę kwotę w jeden dzień.
No jest, powiem ci.
O, teraz!
<laughs> Okej.
No co, trzeba zrobić viewsy, nie?
No.
O, perfekt, kurwa! Ej, to mój kuzyn. czterdzieści pięć ka się znikąd nie weźmie.
Biorę to. Nie wiem, co to jest. sto pięćdziesiąt dolarów? No takie gówno?
Ale fajny blob! Daj mi, może ja będę klikać teraz.
Latarki?
Zejście w zaświaty, ujęcie kolejne. Nawet, takie, nawet taką robotę można spierdolić.
Dobra. No, no.
Kulka, patrz, obok niego kulka.
Nagraj kulkę.
Nie mów jak nagrywam, że nagrywam, bo to...
Ratunku, ratunku.
To ma nóż! She dead? Halo. No nie, zabił, zabił go! Pierdalamy stąd! Chodź!
A gdzie reszta?
<laughs> Dedumę mają!
Mhm. Zabić już teraz.
Weźcie jedzonko jakieś.
Nie. <laughs> Czekaj, czekaj. Gibkie łóżko scena numer jeden.
Ej! To mój kuzyn. Ale fajny blob!
No takie gówno?
Mi się podoba.
To jest sto pięćdziesiąt dolarów na to?
Fajnie jest. Zejście w zaświaty, ujęcie kolejne. Tam nie podchodź, bo może spaść.
Sweet Home Alabama.
On wygląda jak jakieś gówno z sierocińca.
Siema. Witam pana.
Kurwa, on mnie zabije!
Zabił, zabił go!
Ła.
Michał, dawaj z tą kamerą! Chodź, chodź, pierdalamy.
A gdzie reszta?
Dedumę mają. Dobra, idziemy.
To i trzymaj, zmieniamy się.
Dami, chcesz klipsować?
To powiedz.
Idziemy, chodźcie. Nagrać wejście. Ej, zobaczcie. Dziura.
Dawaj w dół, dawaj w dół.
Try.
Łeee.
Tam jest widok szalny.
Dobra, też skaczę. Ui.
Tam jakieś gówno jest.
To Zix! To Zix!
O Boże, ale...
Nagrywaj go, nagrywaj go, nagrywaj go. Au.
I died.
No to szybko poszło. Wszyscy?
Halo?
Wszyscy?
Chyba. Bardzo.
No.
No i chuj, przegraliśmy. Nie damy rady już.
Dobra, No.
To jeden banger.
Za trzy.
Lecimy tutaj. Krzysiu jest dobry w początki.
Mało możemy zrobić.
O mój
Idźmy.
Ale, ale...
Boże! Zżygam się zaraz.
Ja się zsikam zaraz. Kameraman.
Te drzwi się da otworzyć.
Nie, Damian!
To jest kamerzysta!
Nagrywaj się, nagrywaj się!
Nagrywaj się!
O, co?
Uciekajcie wszyscy!
Dlatego się tak, dlatego się tak krztusiłeś.
Umieram!
Mamo, tato, kocham was! O, ma!
Do góry to wyjście chyba, nie?
Ma wyjście, ma wyjście!
Ciągle coś słyszę.
Nie.
Mikser!
<laughs>
<laughs> Dobra, może powiedzmy.
Było... To było typowe.
Mm.
Popełnił.
No nie, no przegraliśmy to.
Dzięki, kurwa, nie? Dzięki.
Eventually you stop me. Aha. Super.
Sad ending, sad ending.
O.
<clears throat>
Was only a bad dream.
O.
Czy to był tylko zły sen? Jakieś pożegnanie dla widzów, bo pewnie będę kleić jakiś filmik?
Yy, zagrajcie... Nie, oglądajcie.
Czy to jest starczy, dobre.
Urodzony do tego.
Dzięki za oglądanie, bye! Na dywan będę sikać.
Co zrobiłeś? <laughs> Ma, ma, ma,
<laughs> Jak na huśtawce, stary.
Normalnie. Jackass.
Kwiatuszek.
Zanurzenie numer jeden po miliardzie prób.
Nagrywaj, mów, mów co czujesz, co czujesz?
Weź te czułki!
Dwóch!
Weź te czułki!
Ale idą po niego, ale idą! Co ty robisz? Idź spać do siebie!
Idę spać. Idę spać.
To mnie tutaj starmusi.
Spać!
Dobranoc.
Baba Jaga!
Co to jest?
Nie, to Baba Jaga!
Jezu!
Co to jest za gówno?
Ciężki start, dwie osoby się wyjebały, jak się z tym czujesz?
E, ja bym dalej eksplorował.
No.
Pozdro z płotu.
Kurwa, lasery.
Dziwki i lasery. Zapomniałem, że masz streama. Nie boję się, gdy ciemno jest.
Ktoś musi powiedzieć randomowo na filmie dziwki.
O! Patrzcie!
O, naraz to. Coś to zjadło.
To jest starożytny dildos.
O, tu trzeba, tu trzeba.
Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Biją mnie, biją. Jak się czujesz, pytas?
Zajebiście! Kuzyn mi zdech. Idzie! Oh no! Zamknij! Zamykaj! Nie wiem, leć! Do spania! Jest! <laughs> O, co to było? Idzie po ciebie rekin! Ej, ja pierwszy raz to obsługuję.
Uwaga.
Tak, żeby w kamerze.
I, I'm, I'm stuck!
Pomóż! I'm stuck.
Please help!
Za blisko, czekaj, nie, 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 cięcie.
No jest wysoko.
Za blisko ten mikrofon, on nie może być na twarzy.
No jest wysoko. Do widzenia.
<laughs> Tak to miało być!
Bo, bo jeszcze, bo jeszcze ten dźwięk wstawał.
Myślisz, że jak dam w YouTubie nazwę starożytne dildo, to mnie zdemonetyzują?
Ogólnie to zapomniałem y, tę gierkę wziąć za darmo przed osiemnastą, więc już ją kupiłem.
Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Skoro Michał kupił tę grę, to będzie trzeba jeszcze w nią zagrać chyba.